Halo, witam w dzisiejszym dzienniku pokładowym, 4 marca 2013 roku. Raniutko, ale raniutko o 6:20, 6:15 w zasadzie zostałem obudzony przez wspaniałe walenie w kabinę. Uwielbiam, jak ktoś puka jak do czołgu. Idzie spać z łóżka, naprawdę, uwierzcie mi. I teraz tak. Mówiłem wam wczoraj o tej plombie. Skleiłem ją tak umiejętnie, że jeszcze się Niemiec cieszył, że ją takimi wielkimi nożycami przeciął. Także wszystko w porządku, stoję teraz akurat na firmie, już mam rozładunek, pali się czerwone światło, że samochodu nie można ruszać. Myślę, że za jakąś godzinkę stąd wyjedziemy i spokojnie zjemy śniadanko i wtedy zgłosimy się do spedycji. To czas na wyjazd. Przejedziemy Francję i jak już będziemy na miejscu, znaczy przejdziemy Niemcy do końca, przejdziemy Belgię, Holandię, jak już będziemy na miejscu, to się później pod wieczór jeszcze połączymy. Wszystko dobrze, oprócz no, nastroju w sumie. Obudziłem się dzisiaj rano i tak człowiek by sobie jeszcze pospał najchętniej, bo tak to właśnie jest, jak nie można spać, to człowiek by pospał. No ale mówię, no ja wczoraj mnie tak trochę zmogło, poszedłem spać, to była godzina gdzieś 22, 23, 22:30, o tak. No i obudziłem się jeszcze o północy, odebrałem telefon. Pozdrawiam serdecznie osobę, która dzwoniła. No nawet nie wiem, o czym gadałem. Tak to właśnie jest, jak ktoś mnie budzi o 12 w nocy. Wiem, że telefon był, ale to dokładnie nie wiem, o co chodziło w tej rozmowie. No tak, no to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten poranek. Co prawda Wy to oglądacie w innym tam odstępie czasowym, miesiąca co najmniej, ale dla mnie to było rano. Dopóki nie mam internetu w trasie, tak to będzie niestety wyglądało. Tak bym chciał się z wami łączyć codziennie i codziennie wam taki dziennik pokładowy zdawać. No ale póki co musi być tak, jak jest. Przyjadę do domu, pomyślę nad tym internetem w trasie, przynajmniej na Niemcy, Francję i Wielką Brytanię. Dobrze, to tyle. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia na drodze, hej.